Bo to kurde jest nie tak. Teraz będzie lepiej. Dzisiaj schabowy petarda robimy. Takiego schabowego to ty jeszcze nie jadłeś. Petarda. Ja. No to co? Kręcimy. Persz pan. Takiego schabowego pewnie jeszcze nie jadłeś, bo ja to takiego kurwa zrobię petardę, że w ogóle. Do tego będziemy jeszcze robić sobie, patrzcie. Do schabowego będziemy mieli batat pan. Będzie pire z batat. Pire z batat. Tak. Ogórek. Grunt ogórek. Z sałatą. To taki standard. Pewnie myślałem, że będzie mizeria, tak? To jakoś tak się nazywało. Nie będzie mizerii, pan. Dobra. Zróbmy sobie może najpierw batata. Najpierw weźmy sobie weźmy. Tak, cyk, końcóweczki, tak. Dobra. Batat obrany. Oczywiście sobie weźmiemy, zaraz zrobimy pierś. Jak pierś będzie się smażyła, wtedy robimy surówkę, nie? Najlepsze to jest, akurat nam się zdąży ugotować batat. Ja sobie kraję w kosteczkę taką o i wrzucam sobie do wody, żeby no szybciej się gotowało, nie? Oczywiście dajemy troszeczkę soli. Cyk, patrz tutaj delikatnie sól, pach. Teraz zamieszaj to pan, o tak cyk, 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 cyk. No super, petarda woda. Woda jest super. Także woda też będzie super. Wracamy do kuraka. Dobra. Do jajeczka ja teraz sobie daję jakieś przyprawki, czyli troszkę soli. Troszkę soli sobie dajemy. Cyk. Do tego pieprz tam. Cyk. Do tego ja zawsze daję taką, nie wiem, na przykład daję suszony pomidorek. Troszeczkę. Pup, pup. Do tego ziółka. Nie wiem, ja walę wszystko po prostu, nie? Co jest pod ręką praktycznie to walę. Standard u mnie. I tyle. Bo tam kary nie będziemy dawać, chyba jeszcze paprykę. Paprykę możemy też dać. Naszła. Cyk. Mamy gotowe, teraz tylko wymieszać. Myślałem, że zły palnik włączyłem. No zły włączyłem. Mieszamy sobie. Żeby się nie pierdzielił, żeby nie trzeba było myć, ale jest. I delikatnie z jednej strony. Teraz na drugą stronę. Cyk i powtarzamy, kurwa, czynność. Dobra, zrobione. Teraz oczywiście pyk, widelczyk, tak, żeby się nie upierdzielić. W jajeczku pyk.
Schabowy pan. Teraz następną pierś. No i elegancko. Te dwa schabowe mamy gotowe. Oczywiście ja to sobie zazwyczaj daję na pół pierś z kurczaka i po prostu wychodzą mi dwie, nie? Łuczek. Dobra. Mam już obtoczone, zobacz jakie fajne, kurde, takiego samego byś, kurde, zobacz, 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 z bliska sobie. Ty, ja się nie widzę, ja nie widzę. O, nie no, zajebiste wyszły. Nie ma co, bierzemy się za smażenie. Tutaj, że widzicie, się nam batat fajnie tutaj gotuje. Bierzemy sobie cyk, trójeczka. Ja smażę na oleju rzepakowym. Olej rzepakowy pan też dobry. Tak, ja to sobie leję tego troszeczkę. One mają takie twarde korzonki, trzeba to po prostu odkrajać, bo to jest niedobre.
Jeszcze zajebisty szczypiorek, zobacz pan. Pa, jaki ładny szczypiorek. Też sobie wkroimy oczywiście szczypiorek na pan. Znaczy oczywiście wkroimy sobie też troszeczkę szczypiorka, żeby to było lepsze. Wam na tą całą kuchnię. Wodę sobie odcedzamy od batata. Wodę sobie odcedzamy od batacika. Czyli tak, ja sobie biorę pokrywkę, znaczy pokrywkę. Trochę masełko pan wrzucamy, niech się fajnie rozpuści. Troszkę, żeby ten tłuścik okapł i cyk. Jeden. Troszkę tłuścik niech okapnie. I cyk na papierek. I jeszcze dwa. Cyk. O, ty palnika nie włączyłem. Hep. O, masełko się rozpuszcza. I na ruch. Trzeba teraz zblendować nasz piękny, piękny pire z batata. I mamy piękne pire batacika, takie fajne, kremowe. Śmietanka. Tak. Hup. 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 Nakładamy. Cyk. Cyk. Cyk.
Tak się prezentuje nasz efekt końcowy. Zobaczcie sobie, no opierdzi. Daj znać w komentarzu, czy